Dzień dobry Państwu, kolejne lubuskie rozmowy u Herberta. Dzisiaj serdecznie witam panią profesor Beatę Orłowską i Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej oraz pana profesora Pawła Leszczyńskiego.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie, kłaniam się.
Polskie Towarzystwo Historyczne, Oddział w Gorzowie Wielkopolskim. Dzisiejszy tytuł to Pomarańcze po niderlandzku. Skąd te pomarańcze po niderlandzku? To nam rąbka tajemnicy uchyli pan profesor Paweł Leszczyński. Możemy tak tytułem wstępu powiedzieć, że Holandia kojarzy nam się z wieloma, wieloma rzeczami. Nieprzypadkowo nagrywamy to spotkanie dzisiaj w willi Hansa Lehmanna, w której wiszą obrazy szkoły holenderskiej. Tak się ona nazywa. Żaden z tych malarzy Holendrem wprawdzie nie był, ale jak Państwo widzą, przynajmniej ten jeden może w miarę w tym świetle dobrze widać, czyli widok z Montenegro Roberta Kumera. Jest to bardzo znany w Dreźnie i nie tylko malarz właśnie tej szkoły holenderskiej. Zatem jedną rzecz już mamy, która znana jest na całym świecie. Oczywiście trzeba wymienić paru chociażby malarzy holenderskich, a oni się sami tutaj wręcz w tym kontekście te nazwiska nam nasuwają, jak na przykład właśnie Vincent van Gogh, Hieronim Bosch czy Jan Vermeer van Daft. Ale jeszcze zanim rozpoczniemy naszą rozmowę, to poproszę jeszcze raz o tę samą zapowiedź po niderlandzku.
Goedendag. Welkom bij de volgende aflevering van Hubus, Gesprekken bij Herbert. De titel van het gesprek van vandaag is Sinaasappels in het Nederlands.
Dziękuję bardzo naszej absolwentce, absolwentce Akademii imienia Jakuba z Paradyża, pani Katarzynie van de Utelar, która z kolei poprosiła pana Hermana Nieuwenhuizena, który przeczytał nam, przedstawił nam również nasze lubuskie rozmowy po niderlandzku z Holandii. No i teraz właśnie mamy takie podwójne nazewnictwo, ale to nie są synonimy. Holandia, Niderlandy. Panie profesorze, jak to się wszystko do siebie ma?
Od czego by tu zacząć? Może króciutko jeszcze o tej barwie pomarańczowej. Dlatego pomarańcze po niderlandzku, ponieważ kolor pomarańczowy jest kolorem dynastii orańskiej, dynastii panującej w Holandii i tak ładnie, sympatycznie się utarło właśnie w Niderlandach, Że w kwietniu, konkretnie w końcówce kwietnia, 27 kwietnia, obywatele Królestwa Niderlandów będą obchodzili kolejne święto króla. Radosne, bardzo ciekawe święto, podczas którego wszyscy bawią się i otrzymują między innymi papierową koronę w kolorze pomarańczowym i papierową bandanę. Także każdy, kto pojawi się oczywiście w okresie postpandemicznym na terenie Królestwa Niderlandów, będzie na pewno bardzo mile przywitany na tej uroczystości. Skąd Niderlandy i jak do tego się ma nazwa Holandia? Holandia to nazwa związana z europejskim terytorium Królestwa Niderlandów, konkretnie z dwiema prowincjami Holandia Północna, Holandia Południowa. Natomiast te europejskie wszystkie prowincje, oprócz Holandii Północnej, Południowej, Gelderland i tak dalej, dochodzą bardzo ważne terytoria zamorskie. Dochodzą Antyle Holenderskie i dochodzi między innymi Aruba, Curaçao, Aruba. Te terytoria, Antyle Holenderskie, Aruba, Curaçao, one wraz z europejską częścią tworzą Królestwo Niderlandów. I tu może dobrze powiedzieć, że już w 1996 roku funkcjonująca w naszym państwie Komisja do Spraw Nazw Geograficznych jasno zarekomendowało posługiwanie się właśnie tym sformułowaniem Niderlandy, Królestwo Niderlandów w miejsce tego ograniczonego tylko do europejskiej przestrzeni terminu Holandia.
I choć jest to niewielki kraj, to bardzo dużo książek znajduje się na naszym stole dotyczących turystyki przede wszystkim, bo jest to kraj chętnie odwiedzany przez turystów. Mamy kilka przewodników, ale mamy też takie przewodniki, reportaże o Holandii. Zatem w naszych zbiorach znajdą Państwo wiele ciekawych pozycji, w których i o historii, i o ciekawostkach geograficznych i kulturowych możemy poczytać. Z tych ciekawostek kulturowych, pani profesor, tych jest wiele. No tak jeszcze jest jedną taką ciekawostką a propos urodzin, święta urodzin króla, to jest tylko to drugie święto państwowe, więcej nie ma w Holandii. Jest jeszcze bodajże święto narodowe 5 maja.
5.
5 maja, tak? 5 maja to jest Dzień Wyzwolenia. Dzień Wyzwolenia i to są wszystkie święta narodowe.
No jeszcze ważnym dniem jest 5 września, bo wtedy ogłaszany jest budżet w Holandii, więc to jest też święto przez króla ogłaszany budżet, no bo to jest zapowiedź, co to będzie w przyszłym roku, nie? Więc też wtedy jest impreza. Ale nie jest to już święto narodowe, tylko taki element sygnalizujący o tej przyszłości. No ale co do kwestii kulturowych. Oczywiście, szanowni państwo, Holandia jest ciekawym krajem, wielokulturowym krajem, wielonarodowym, choć obserwuje się też na przykład obecność pewnych osiedli, tak, tureckich czy wielu innych, ale to, że jest taka wielokulturowa, powoduje, że wypracowali sobie też takie różne kulturowe konteksty, które są troszeczkę inne niż nasze. To jest też ciekawe. Warto, wybierając się do Holandii, zapoznać się z takimi pewnymi obyczajami na przykład kulturowymi, ponieważ niektórzy mogą się zdziwić. Na przykład kontekst całowania kobiety w rękę w Holandii w ogóle nie występuje. Uważa się, że to jest w ogóle kosmiczna jakaś tradycja nie do przyjęcia. Kwestia chociażby zdejmowania butów, kiedy pójdziemy w gości do Holendra, nie zdejmuje się w ogóle butów, więc to jest jak gdyby kolejny element, na który warto zwrócić uwagę. Jeśli Państwo będziecie szli w gości do rodziny holenderskiej, warto jest zabrać kwiaty albo, jeśli jest to już któraś wizyta, butelkę dobrego wina w prezencie.
Czyli w kraju, w którym jest bardzo dużo kwiatów, jeszcze się kwiaty przynosi, bo Holandia kojarzy nam się też nie tylko z tulipanami, ale też z innymi różnymi pięknymi kwiatami, roślinami.
Pamiętajmy, jeszcze się kwiaty przynosi, tak. Tak, z tulipanami, tak.
A propos tych butów, pani profesor, bo tam takie specyficzne buty, zdaje się, są też symbolem.
Ale chyba... Tak, tak.
Trudno nawet butami to nazwać, prawda? Powiedzmy obuwie.
Drewniaki takie, specyficzna nazwa saboty. Nie wiem, czy Państwo wiecie, skąd ta nazwa się wzięła, a mianowicie w dawnym czasie z tych butów korzystali również pracownicy w fabrykach w Belgii i we Francji. Kiedy chcieli zamanifestować jak gdyby swoje złe traktowanie przez swoich pracodawców, wtykali te buty w maszyny, niszcząc te maszyny. I stąd z języka francuskiego zostało to nazwane sabotażem. I ta nazwa przeszła, jak gdyby, że są to te saboty, czyli buty służące do sabotażu tak naprawdę, czyli jak gdyby manifestowania swojego niezadowolenia. I ta nazwa pozostała do dzisiaj jako symbol Holandii. Poza tym element kulturowy, wiatraki oczywiście, tak? Dawniej jeszcze do XIX wieku było ponad 9000 wiatraków w tak małym kraju, więc było to niesamowicie dużo. W tej chwili zostało ich około 1000. Ale co warto podkreślić, one wszystkie są sprawne, one wszystkie w dalszym ciągu są w doskonałym stanie i działają. Inne elementy, które są związane z tym krajem, takie jako ciekawe, to są pewne takie jak gdyby specyficzne spojrzenie stereotypowe na Holendrów. Po pierwsze uważa się, że oni są bardzo tacy bezczelni. Oni nie są bezczelni, tylko są prostolinijni. Holender powie nam w twarz wszystko to, co myśli. Nie będzie się zastanawiał, nie będzie tego owijał, mówiąc kolokwialną bawełnę, czy tak jak Anglik zawaluowywał, czy po prostu się obrażał. On nam po prostu powie o to, co myśli. I to, co jest też ciekawe, proszę Państwa, nawet jeśli Holendrzy pokłócą się w pracy, w jakiejś sprawie zawodowej, to wychodząc z pracy pójdą razem na piwo i nie będą mieli z tym jakiegoś problemu, że nie będą ze sobą rozmawiać, czy się obrażają. Jest to po prostu proces naturalny, nie? Więc jak gdyby jadąc tam musimy mieć świadomość, że ten kontekst zachowania będzie troszeczkę inny i w inny sposób będzie przebiegał. Oczywiście to, co ważne, Holendrzy, jeżeli pójdziemy do nich z wizytą, jeśli będziemy ich żegnać, powinniśmy się bardzo solennie z nimi pożegnać, a dodatkowo jeszcze mają taki zwyczaj wychodzenia przed dom i jak gdyby żegnania jeszcze przed domem swoich gości, więc wypada jeszcze, proszę Państwa, klaksonem pożegnać gospodarza, że było wszystko ok i że jesteśmy zadowoleni z tej wizyty i że było wszystko bardzo dobrze. Co ciekawe, kiedy idziemy do nich na urodziny, powinniśmy złożyć życzenia nie tylko jubilatowi, ale też wszystkim gościom obecnym i ze wszystkimi się przywitać i wszystkim życzyć wszystkiego dobrego. Ale to, co się podkreśla, proszę Państwa, warto jest w Holandii umieć mówić nie, czyli być asertywnym, nie dać się wykorzystywać w różnych sytuacjach. Oni są do tego przygotowani, gotowi i tak jak mówię, nie będzie to odczytane jako jakieś niekulturalne zachowanie. Trzeba po prostu mieć argumenty do tego, żeby powiedzieć, że tego dzisiaj nie zrobię, czy w związku z tym, że jest taka, a nie inna sytuacja, tak to się nie będzie zadziewało. Oczywiście w kwestiach innych stereotypów mówi się czasami, że Holendrzy są skąpi. Patrząc z perspektywy na to, na co wydają pieniądze w porównaniu na przykład do nas Polaków, okazuje się, że właściwie nie są skąpi, tylko wydają na coś innego. Holendrzy uwielbiają dbać o swój dom, o swoje wnętrza, o ogrody i bardzo dużo inwestują w tego typu sprawy. Nie są natomiast jak gdyby zainteresowani inwestowaniem w siebie, w sensie strojów i innych rzeczy. Tutaj jak gdyby oni tego nie odbierają. I to jest też taki kulturowy jak gdyby sygnał i aspekt, że czasami mówimy, że Polacy nawet przez ostatnie 10 lat by nie pomyśleli, żeby pokój pomalować, a Holendrzy zrobią to w tym czasie co najmniej 4 razy. Nie? Więc ten kontekst kulturowy też się tutaj bardzo przewija. Czasami podkreśla się, że oni są niegościnni, dlatego że jak gdyby w Holandii jest zwyczaj, że nie przychodzi się bez zapowiedzi. Nie? Więc trzeba się zapowiedzieć, czy trzeba się umówić. No i to, co jest istotne, o czym trzeba pamiętać, jeśli pójdziemy w porze lunchu, to nie zostaniemy ugoszczeni, tak? Czyli lepiej między 17 a 19, jeżeli nie byliśmy zaproszeni, po prostu się nie pojawiać, bo będzie to źle odebrane przez Holendrów jako taki no, niekulturalny zwyczaj. Co ciekawe, proszę Państwa, inna ciekawostka kulturowa. W kontekście takiego reagowania w różnych sytuacjach Holendrzy nie są spontaniczni. Holendrzy są bardzo powściągliwi, czyli jak gdyby w momencie, kiedy będzie im się coś podobało, powiedzą, że może być, że było okej, tak? Jeżeli już powie, że było okej, to znaczy, że to było takie naprawdę super. Holender szybciej powie, że mu się coś nie podobało, niż że mu się coś podobało. I o tym też powinniśmy pamiętać. Jak zapytamy ich, jak tam w pracy, To najczęściej usłyszymy, może być.
Czy trochę po polsku?
To takie Holendrzy bardzo mocno narzekają, to jest, myślę, taka wspólna cecha, a szczególnie i bardzo intensywnie narzekają na pogodę, proszę Państwa.
Oj, tak, słońce.
Ciągle są z tej pogody niezadowoleni, to jest też standard, jak gdyby taki stereotyp Holendra. Oczywiście czasami mówi się, że są złośliwi, ale to wynika też jak gdyby z tego kontekstu takiej bezpośredniości. Na przykład pójdziecie Państwo z nimi, nie wiem, na piwo i powiecie, że czy nie mogliby Wam pożyczyć pieniędzy, bo zapomnieliście portfela, to Holender może Wam powiedzieć na przykład, co żona nie dała Ci kieszonkowego. Więc jak gdyby może to zostać odebrane negatywnie, a to jest takie sympatyczne jak gdyby odniesienie się do tej bezpośredniości.
To znów podobnie jak w Polsce.
Holendrzy poza tym bardzo nie lubią takiej bezpośredniej cielesności, czyli podawania ręki, ściskania się, tak, przytulania, jak gdyby takiego powitania. Tego nie ma. Stąd też jak gdyby to podejście do kobiet i tego niecałowania w rękę też jest tym procesem naturalnym. Kwestia, myślę, że taka jeszcze ciekawostka. Z Holandią kojarzą się też rowery. Oni bardzo intensywnie uprawiają sport i mimo tego, że, proszę Państwa, nie mają jakichś wielkich osiągnięć sportowych, tak, w różnych dziedzinach, w różnych dyscyplinach, to, proszę Państwa, niemal każdy Holender należy do jakiegoś klubu amatorskiego sportowego. Oni wszyscy uprawiają jakiś sport i wbrew pozorom największą popularnością nie cieszą się rowery, tylko łyżwiarstwo. To jest ich narodowe szaleństwo, oni po prostu to łyżwiarstwo uwielbiają, bardzo wielu z nich trenuje to łyżwiarstwo, w sensie takim amatorskim oczywiście, ale jak gdyby jest to taki ich narodowy sport.
No, trzeba sobie wyobrazić, jak te kanały zamarzną.
Tak.
Jeszcze w miarę przy bezwietrznej pogodzie to się nieczęsto zdarza. To wówczas słyszałem, że są nawet takie dni wolne ogłaszane, żeby każdy mógł sobie tymi kanałami w bezkresną dal pojechać na łyżwach.
Pojeździć. Tak jest. Co jeszcze możemy pokazać tak kulturowo? Proszę Państwa, w momencie, kiedy były te różne perturbacje historycznie, Holendrzy uwielbiali też jak gdyby inwestowanie w ten kontekst wystroju domowego, o czym już wspominałam, i między innymi zanim jeszcze mieliśmy do czynienia z porcelaną miśnieńską, były fajanse z Delftu. Nawet dwa wielkie wazony mamy na Wawelu. Jest to jak gdyby taki element trochę gorszej, tak, jakościowo porcelany. Oni naśladowali te wszystkie wzory chińskie, które w tamtym czasie były bardzo drogie, ponieważ wszyscy Holendrzy chcieli mieć w domach jak gdyby te elementy fajansowe. Co ciekawe, walczą z wodą ciągle, tak? No bo wiemy, że ta woda gdzieś tam u nich występuje i w związku z tym ciągle te walki prowadzą i w jakimś tam zakresie próbują sobie z tym poradzić. To jest też taki symbol tej Holandii jako element też pewnej w zakresie kulturowym. No i to, co ważne, Holendrzy podkreślają, że są bardzo tolerancyjni. Oczywiście wiemy, kontekst podejścia do narkotyków, tak, czy wielu innych kwestii powoduje, że Holandia jest postrzegana przez tego typu pryzmat. Niemniej jednak jest to i uregulowane i jak gdyby znajdują się specjalne miejsca, gdzie można jak gdyby ci, którzy w jakimś tam zakresie na swój użytek chcieliby skorzystać z tego, korzystają. To jest też taki element kulturowy, oni się tym jak gdyby chełpią, że jest to ten element prezentacji tej tolerancji, która tutaj jak gdyby wynika z tej wielości i różnorodności. Takim ciekawym aspektem, myślę jeszcze kulturowym, jest kontekst obchodzenia święta Mikołaja. 5 grudnia przypływa na statku parowym do Holandii Mikołaj, który występował jeszcze dotychczas, mniej więcej do 2014-15 roku, w obecności Czarnego Piotrusia. Historia mówi o tym, że to Mikołaj jak gdyby wykupił etiopskiego chłopca o nazwisku Petrus i stąd jak gdyby ten czarny Piotruś tutaj występuje, ale po 2014 roku rozpoczęła się dyskusja w kontekście pewnych elementów rasizmu, że ten Piotruś jest jak gdyby tym niewolnikiem i w związku z tym, że jako ciemnoskóry jest na usługach Mikołaja, w związku z tym rozpoczął się proces dyskusji nad rasizmem i w tej chwili nie ma już czarnego Piotrusia, tylko twarze malowane są na różne kolory, żeby pokazać właśnie tą wielokolorowość, wielorodność Holandii i to, że jak gdyby odcina się ona jak gdyby od tych czynników rasistowskich. Oczywiście też będzie zaskoczeniem, bo Mikołaj do Holandii przypływa z Hiszpanii. Nie ma takiej tradycji jak u nas, tylko z Hiszpanii, ponieważ pochodzi to też z tego okresu, kiedy Hiszpania już była dla Holendrów tym <laughs> bardzo odległym krajem, tym bezkresem, z którym byli związani, w związku z tym jak gdyby ta tradycja pozostała do dzisiaj. Jeszcze może jedna taka charakterystyczna tradycja. Na Mikołaja dzieciom daje się czekoladowe litery, które są jak gdyby pierwszą literą ich imienia, a dołącza się do tego wierszyki przypisane jak gdyby przez autorów, którzy te prezenty dają. To jest też taki ciekawy element, myślę, tradycji i kultury Holandii. Oczywiście folklor muzyczny, katarynki jako taki symbol też Holandii. Tutaj moglibyśmy wymieniać jak gdyby te różnorodne elementy, które się z tym wiążą, więc tych aspektów kulturowych myślę, że jest bardzo, bardzo dużo.
No i a propos jeszcze wody i osuszania terenów, to też znajdujemy się w mieście nad Wartą, a tutaj historycznie patrząc przybywali Olendrzy. Mamy wioski, które zostały założone przez Olendrów, a to są właśnie mieszkańcy terenów dzisiejszej Holandii, którzy przybywali tutaj jako specjaliści od osuszania, nie tylko zresztą nadwarciańskich błot i różnych bagien, ale też na terenie dzisiejszej Polski, nadwiślańskie tereny, Żuławy i tak dalej, i tak dalej. Zatem no, ten naród To taki wędrowniczy, stąd też z kolei mówi się latający Holender, ale to pewnie ma się tu już na myśli cały świat, bo jak właśnie pan profesor wspomniał, do dzisiaj no, są tereny, które historycznie związane są właśnie z Królestwem Niderlandów. No i panie profesorze, Holandia to też miejsce ważne politycznie, bo zdaje się, że tam się znajdują bardzo ważne instytucje. Trybunał Sprawiedliwości, znamy Hagę, prawda, w Hadze, no taki kojarzący nam się niestety z konfliktem też bałkańskim, specjalny trybunał.
Tak jest. Do spraw byłej Jugosławii. Dokładnie tak. Tak jak pan dyrektor przed chwilą wspomniał, Haga jest siedzibą od dawien dawna, już to już jest ponad 100 lat, Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości. Pięknego budynku, który został ofiarowany przez szkockiego, amerykańskiego biznesmena szkockiego pochodzenia Andrew Carnegie, który zbudował za swoje pieniądze i przekazał właśnie na potrzeby powstałego po I wojnie światowej Stałego Trybunału Sprawiedliwości Międzynarodowej, bo tak on się wtedy nazywał. Po 1945 roku jest to już Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości. I tutaj musimy powiedzieć o tym, że Polska odegrała bardzo ważną rolę w kontekście MTS. I to ma związek ze zmarłym w 1993 roku wybitnym profesorem, specjalistą od prawa międzynarodowego publicznego, profesorem Manfredem Lachsem. Pan profesor Manfred Lachs był prezesem Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości w Hadze. I z tym wiąże się też taka ciekawa opowieść i myślę, że też zaproszenie wszystkich Państwa, którzy będą zainteresowani. Odwiedźcie kiedyś proszę w Warszawie przy ulicy Katowickiej 9 na pięknej Saskiej Kępie. Obiekt o bardzo ciekawej nazwie Fundacja Dom Holenderski. To jest dom związany również właśnie z działalnością, z życiem wspomnianego pana profesora Manfreda Lachsa. W tym domu mieścił się długie lata, mieściło się Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Niderlandzkiej, a od pewnego czasu właśnie Fundacja Dom Holenderski. I to ma związek też z działalnością, aktywnością naukową, między innymi pana profesora Ryszarda Żelichowskiego, pracownika Instytutu Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk, autora bardzo wielu opracowań politycznych właśnie i także historycznych o Królestwie Niderlandów. Gdy pan dyrektor zapytał tutaj o aspekty polityczne, to trzeba powiedzieć, że nam, czytelnikom w Polsce, na przykład rozwiązania konstytucyjne Królestwa Niderlandów przybliżył z kolei profesor Andrzej Głowacki. I jego opracowania też są dostępne właśnie między innymi u nas.
Natomiast trzeba powiedzieć, że Królestwo Niderlandów ma formę monarchii konstytucyjnej. Od 2013 roku głową państwa jest król Wilhelm Aleksander. Do 2013, od 1980 królową Holandii, królową Niderlandów była Beatrycze, która abdykowała na rzecz swojego syna. A ciekawostką jest, że z kolei na rzecz swojej córki Beatrycze abdykowała w 1980 poprzednia królowa Juliana. A mamą królowej Juliany była z kolei osoba niezwykle poważana przez Holendrów, mianowicie królowa Wilhelmina, która stała między innymi na czele rządu emigracyjnego Niderlandów w Londynie w okresie okupacji hitlerowskiej tego kraju, czyli w latach 1940-44. Link do Polski. Różne rządy emigracyjne w Londynie funkcjonowały. Jednym z nich właśnie był rząd Królestwa Niderlandów, gdzie królowa Wilhelmina na falach BBC również wygłaszała mowy do swoich obywateli, podtrzymujące ich na duchu. I tu wspomnieć koniecznie musimy o dwóch naszych sławach i generałach, obu Stanisławach. Stanisław Maczek i Stanisław Sosabowski. Generał Stanisław Sosabowski, jego absolutnie kluczowa rola i też wiemy, że rola filmowa, operacja Market Garden, która została oczywiście zekranizowana już dawno, dowódca brygady spadochronowej, a z kolei generał Stanisław Maczek to człowiek, który jest jednym z głównych wyzwolicieli Belgii i też właśnie Królestwa Niderlandów. Generał Stanisław Maczek spoczywa zresztą na polskim cmentarzu wojskowym w Bredzie. Także nawet po swojej śmierci w 1994 roku miał życzenie, żeby być wśród swoich żołnierzy, żeby być pochowany właśnie na tamtym terenie. Bardzo ważna rola, bardzo pamiętana w Królestwie Niderlandów. Pamiętam parę lat temu, bodaj w 2018, odbyły się uroczystości poświęcone obu generałom z udziałem króla Wilhelma Aleksandra. Z takich ciekawostek królową Niderlandów jest Maxima, pochodząca z Argentyny. Pochodząca z Argentyny, para królewska ma dwie dziewczynki, a zatem, można powiedzieć, po Wilhelmie Aleksandrze tron również wróci do kobiet, a więc po Wilhelminie, po Julianie, po Beatrycze będzie również kolejną królową kobieta.
Jeszcze a propos tych historycznych wydarzeń mamy książkę na ten temat, Historia Holandii. Jeszcze pod tym tytułem Historia Holandii, choć dzisiaj już sami Holendrzy preferują, żeby jednak mówić Historia Niderlandów.
Historia Niderlandów, a z kolei ze współczesności do współczesności też tej politycznej, do ciekawostek należy to, że Najważniejsza w sensie politycznym izba parlamentu nazywa się drugą izbą Stanów Generalnych, że parlament nosi nazwę taką, którą kojarzymy z Francją właściwie, z okresem rewolucji francuskiej, Stany Generalne. W skład tych Stanów Generalnych wchodzi właśnie ta druga izba i pierwsza izba. Pierwsza izba jest odpowiednikiem Senatu. I tu dość powiedzieć, że w dniach 15, 16, 17 marca bieżącego roku 2021 odbyły się ostatnie wybory parlamentarne do właśnie tej drugiej izby. I tutaj, bo to, co wspomniała przed chwilą pani profesor, mówiąc o ważnej cesze Niderlandczyków, o tolerancyjności. To też ma związek z tym, że jest tam bardzo mocno zakorzeniony, ugruntowany liberalizm w różnych jego odmianach. I to znalazło też przełożenie na wyniki tych wyborów parlamentarnych. Dlatego, że dwa pierwsze miejsca, i to naprawdę z solidną izbą mandatów, zdobyły dwa ugrupowania liberalne. Pierwsze to jest Ludowa Partia na Rzecz Wolności i Demokracji, VVD. Jej liderem jest obecny premier Mark Rutte i wszystko wskazuje na to, że Rutte będzie po raz kolejny premierem. A drugie miejsce, i to jest ciekawe, zajęła chyba jedna z najważniejszych w ogóle w skali całej Europy ugrupowań socjalliberalnych, Partia Demokracji 66. I odnotowała aż o 8 mandatów wzrost swoich miejsc w parlamencie. Media donoszą, że liderka tego ugrupowania, wybaczcie Państwo, nie pamiętam nazwiska tej pani, tańczyła na stole z radości i podobno na YouTubie można znaleźć właśnie filmik z tego, jak wyrażała radość z tego zwycięstwa. Ale ciekawostek nie koniec, bo 5 mandatów w drugiej Izbie Stanów Generalnych zdobyła Partia Zwierząt. A więc nie wiem, czy wszystkie zwierzęta w Holandii są świadome tego, że mają swoją i to 5-osobową reprezentację w drugiej Izbie Stanów Generalnych, ale uśmiechając się, zarazem musimy powiedzieć rzecz interesującą. System partyjny Królestwa Niderlandów jest jak karta menu w dobrej restauracji. Tam każdy wybierze coś dla siebie. Od skrajnej lewicy po skrajną prawicę, tak na dobrą sprawę. I podkreśla się, znawcy politologii podkreślają, że system partyjny Królestwa Niderlandów jest rzeczywiście systemem bardzo pluralistycznym. Chociaż a propos tych skrajności jest dążeniem, aby nie dopuszczać do sprawowania władzy, do udziału we władzy ugrupowań, no przede wszystkim skrajnie prawicowych, których znaczenie niestety też w wyborach, także tych ostatnich w Królestwie Niderlandów trochę wzrosło. Jest zatem dążenie do tego, żeby te rządy miały postać albo bardziej centroprawicową, albo bardziej centrolewicową. Dąży się do kompromisu, to też jest jedna z takich charakterystycznych cech. Nie ma raczej ostrych, bardzo mocno polaryzujących sporów politycznych.
Jest dążenie do tego, żeby znaleźć kompromis, bo to znowu ma związek z tym wspomnianym już właśnie przed chwilą, tym zróżnicowaniem społeczeństwa niderlandzkiego, narodowościowym, także religijnym, bo tutaj i ta tradycja też odgrywa bardzo, bardzo duże znaczenie. Także ciekawy to kraj, interesujący.
Nie tylko pluralistyczny naród, ale też i z każdym Holendrem można porozmawiać w kilku co najmniej językach, nie tylko po niderlandzku, ale też i na pewno po angielsku, w dużej mierze po francusku, po niemiecku, no i oczywiście są jeszcze języki takie mniejsze, lokalne, jak flamandzki. Zatem każdy Belg radzi sobie doskonale w świecie, podróżując, porozmawia. No i jeszcze też, jak już mówiliśmy, niektórzy z nich posiadają szczególne umiejętności, zwłaszcza jeśli chodzi o osuszanie terenów.
Poldery, tak jest,
Poldery. I
Poldery.
poldery.
dzisiaj to się przekłada może już nie tyle na osuszanie, co na z kolei rolnictwo, szeroko rozumiane.
Tak.
I kwiaty, ale też i hodowla zwierząt. Wielu, wielu rolników w Polsce to właśnie Holendrzy.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, że najdroższą cebulkę tulipana sprzedano ostatnio za 35 tysięcy euro. Więc gatunki jak diamenty, może nawet drożej jak diamenty, także to mają też takie osiągnięcia właśnie w tej produkcji i w rolnictwie.
Czyli jak diamenty.
I tu w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziała pani profesor, no cudowne miejsce pod Amsterdamem, Keukenhof, czyli właściwie taki wielki, jeden z największych ogrodów, no i wspaniała giełda różnego rodzaju kwiatów, bo rzeczywiście no, Holendrzy są tutaj dostarczycielami. Eksport kwiatów zajmuje też bardzo poważne miejsce w gospodarce Królestwa Niderlandów.
To zatem zapraszamy na spacer do naszego parku przy bibliotece. Tam też w tej chwili zaczynają kwitnąć, z tego co dzisiaj widzieliśmy, krokusy i też, mam nadzieję, inne kwiaty, czy taką namiastkę Holandii może do dzisiejszego tematu tam Państwo znajdą. Bardzo dziękuję pani profesor Beacie Orłowskiej i dziękuję bardzo panu profesorowi Pawłowi Leszczyńskiemu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.